Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Preline. No i witam was wszystkich w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Rogue Legacy. Nie mam pojęcia dokładnie, jak to się mówi, ale wiem tylko, że gierka jest naprawdę prześwietna. Naprawdę, naprawdę wciąga. Muszę wam to przyznać. Hello Hero, dobrze. Tego nie interesuje mnie, co możesz zrobić. Mówiąc szczerze, już troszkę pograłem w tą gierkę, nawet trochę bardzo, bo mam już tutaj sporo, sporo itemków. Hmm, grants jump in the air. Podwójny skok, ok. Q R E to dash, dash. No to mo- mogłoby być ciekawe, szczerze. A co to da? No. Okej, no to jest na pewno fajne, że więcej golda dostajemy. To jest na pewno fajna ewentualność. Także cóż, zaczynasz, zaczynamy naszą przygodę. Na początku niestety musi nam zabrać resztkę naszego golda, po prostu dostać się do zamku. Nie mam pojęcia, o co dokładnie chodzi w tej grze, ale gram sobie, bo sobie gram. Tyle mogę powiedzieć. No jak widać, dostajemy jeden golda więcej, czyli dziesięć procent w sumie golda więcej. Czyli za każde głupie sto golda będziemy dostawali dziesięć golda więcej, więc jak na mnie to jest bardzo fajne. No i proszę, widzicie, naprawdę to się przydaje. Tutaj nasz Dumbos kochany sobie biega. Biega w sumie lata, no ale whatever. O kurczę. O, jeszcze raz. No i ładnie. No i ten też szybko zabity. No nie powiem, to było fajne z mojej strony. No i ładnie. Tak to zrobimy. A jeszcze raz. Co nam tam? Nie, to nie jest ten szalony obraz, że tak powiem. Troszkę będzie tutaj głośniej muzyczka niż dźwięki z gry, ponieważ wydaje mi się, że będzie to po prostu jakby bardziej... no lepsze po prostu. Już tutaj nie ma o-, bez owijania w bawełnę. No. Szybciutko zabijamy tutaj wszystkich. Prawie kość złapałem. No nie wiedziałem, że aż tyle z tego bije w sumie. Co to jest? Ała. No nie wiem. Nie no, kurczę. Zginę tutaj po prostu. Pewnie dałoby mi to sporo golda, ale... Ale wolę nie ginąć niestety. Niestety, niestety. Właściwie to stety. Co tutaj może być ciekawego? Póki co nic jakoś szczególnie, ale...
Okej. Zniszczyliśmy tutaj sobie. Fajnie, że odzyskujemy M P za te. To nas raczej nie trafi. Ale by być pewnym... O kurczę. No i ładnie. O kurde. Ale to zrobiłem lipnie. No i jest gicior. Okej, sporo już tutaj golda uzyskaliśmy w sumie. Łap. Nie, nie, nie zabijesz mnie, wybacz. Nie po to tak daleko przechodziłem. A! Było naprawdę blisko. O kurczę, wbiegłem na niego, to było strasznie lipne z mojej strony. No ale coś tam golda w sumie uzbieraliśmy. W tą grę nie jestem jakoś bardzo ogarem, ale... You remember things with extreme clarity. Okej. Nie, nie lubię nic niewyraźnego. O! Nie no, ten będzie spoko. Skoro ma A D H D, no to szybciej będzie biegał. I dodamy sobie tutaj może tym razem w manę w sumie. No i raczej ze sto trzydzieści dziewięć golda już tu nic nie zrobimy. Fajnie naprawdę, że dostajemy więcej tego golda. Bo to niby tam kupię sto golda, no ale za każdym razem to nam naprawdę dużo da. Wybaczcie, że tutaj tak pieprzę o dupie Marynie, bo w sumie nie mam żadnego takiego tematu. To może przerzućmy się na jakiś temat. Co myślicie o filmie, który właśnie wyszedł? War Z. A! O kurczę, to było lipne. No jeszcze raz. No i co myślicie o tym filmie? Jeśli już go oglądaliście, to ocencie go. Bo jestem ciekaw, jak, jak to wyjdzie. Wiem, że to będzie raczej na podstawie gry. Może nie na podstawie, ale ogólnie będzie bardzo podobny do gry, tak się domyślam w sumie. O kurde. Ja to mam szczęście po prostu. Okej. No i to było fajne, chociaż tyle. Po jedenaście golda tutaj sobie zbieramy. Bo jestem naprawdę ciekawy, chciałbym się wybrać na ten film, ale nie wiem, czy warto tak naprawdę. O! Dobra, jeszcze Dumbasa z Criticala. No ale niestety i tak coś oberwałem. No i wleciałem głupio w pocisk. Kilka tutaj golda sobie zarobiłem. Dobra, łap. Mam nadzieję, że cię to tam zabije. A jak nie, no to ja cię po prostu dobiję. No logiczne. Myślę, że tego tutaj też coś siekło już. Bo już nie ma full życia.
Okej. Teraz możemy to zniszczyć. Teraz zniszczymy stolik, za który sto golda aż dostaliśmy w sumie. sto dziesięć nawet. Take no damage. Nie wiem w sumie, jak mam to zrobić. Hmm. Zasłania mi tutaj. No i no nie rozumiem, nie mam pojęcia, jak to miałem zrobić. Teraz jak będę wracał, sporo damage'a dostanę. No nie no, głupie to było. Wydawało mi się, że coś tam po prostu będzie się pojawić, czy coś w tym rodzaju. A naprawdę nie miałem pojęcia, jak to miałem zrobić. Okej, kogo sobie teraz wybierzemy? Mm, <laughs> Nie będę tutaj za bardzo czytał tego, bo to nie ma aż takiego znaczenia. Za każdym razem sobie coś dodamy. Fajny nawet spell teraz mam w sumie. Lubię go w miarę. Nie zabiera aż tak dużo many. A jest w miarę fajny. Jestem w ogóle ciekaw, który level trzeba wbić i ile, jak bardzo trzeba mieć uprage'owane, żeby na luzie sobie tam na tych dolnych poziomach na przykład tam. O! What? O kurczę, no nie powiem. Nie, nie wiem, o co chodzi naprawdę. O, jakieś dwa tam sobie. A, to mi raczej nie trafi. Kurczę, kurczaczki. Chyba te kurczaczki mnie leczą, jeśli się nie mylę, ale nie jestem w sumie pewien. Więc nie chcę was tutaj w błąd wprowadzać, ale wydaje mi się, że właśnie te kurczaczki... O, to było ładne. Niestety tutaj ze stołu już nic nie dos... Pierdłem? Nie to chciałem użyć. Albo mi się wydaje... Nie, no to było dziwne, zdecydowanie. Nie wiem, dlaczego teraz bije więcej, ale nie będę wchodził w szczegóły. Bo to fajnie, że bije więcej. Aha, okej, na tabie jest mapka, rozumiem. No i ładnie. Lecimy sobie tutaj dalej, już sto osiemdziesiąt golda mamy ponad. Nie jest tak specjalnie dużo, ale lepsze to niż nic. Nie, ty nie jesteś Donbassem, to ty mi nic nie dasz w sumie. Hmm. Pójdziemy sobie na górę. Jestem ciekawy, co tam fajnego zostaniemy. Albo nie fajnego w sumie. Kurczak. No tak, z kurczaków leci. Na górę pójdziemy później. O kurczę, spadliśmy na sam dół prawie.
Zrobimy to tak. No i ładnie. Nie straciliśmy nic praktycznie życia. W sumie nie praktycznie, tylko teoretycznie. Gdzieś tam leć, może złapiesz tego kogoś. No i złapano. Fajno. Mój hajs. Mój hajs się musi zgadzać. Okej, skaczemy sobie. W sumie ta gra jest łatwiejsza niż... Mm, trudniejsza właściwie, niż sądziłem, bo tak na przykład muszę przyznać wam, że to, to od Gimpera ją wziąłem. Naprawdę mi się spodobała. No i tak już zostało, po prostu zacząłem sobie w nią pykać. To sobie pomyślałem, czemu by też czegoś nie wrzucić. Tylko że ja to mam troszkę już chyba wyższy poziom niż Gimper, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale nie jestem pewien. Bo już sporo naprawdę w to grałem. O kurczę, dobra, czwarty dziennik. Przewiniemy go tutaj, może w fabułę, kiedy indziej się tam zagłębię kiedyś. Ale na pewno nie teraz, nie mam na to większej ochoty. O kurde. Kurde, charge. No niestety. Troszkę się wpieprzyliśmy, byłem pewien, że będzie mniej tanki. Ale zabiliśmy sporo stworków, to jest nam to wybaczone. You're so heavy, enemies can't knock you back. You never get to ride roller coasters. Nie, takich nie lubię. To może weźmiemy sobie tego, który nie jeździł nigdy roller coasterem. Życia mam już w sumie sporo, to może dodajmy sobie teraz w atak. No i jedenaście golda mi zostało. No ten czar jest trochę lipny, muszę przyznać, ten co teraz mam. Jednak jest na pewno dużo większe prawdopodobieństwo, że trafimy. Więc chociaż tyle. Dobra. Lecimy sobie dalej. Zarabiam już w sumie sporo golda, więc jest jak najbardziej ok. Mam nadzieję, że ogólnie wam się taka seria spodoba. Jeśli nie, no to trudno. Dobra, nie, idę sobie stąd. Napieprzę nawet ten gold. Naprawdę nie chciałbym aż tyle golda stracić, życia stracić. O głupie dziesięć golda. Niby głupie dziesięć golda, ale się, hajs się musi zgadzać. No! No, w końcu. No, nie wziął mi żadnego życia, więc fajno. Tu można skoczyć, nawet nie wiedziałem. No te, tego to się muszę przyznać, to nie spodziewałem, tego tym bardziej. I double, powiadasz, double. Okej. No i dobra, uleczymy się. Ładnie tutaj go dostaliśmy. Fajnie, że nas nie zaatakował.
Hmm, hmm, hmm. Wybaczcie, że teraz nie pojawią się już dziennie filmiki, ale jak wiadomo, jest lato, tak jak już mówiłem, ja nie obiecuję dziennych filmików. Ech. Charge. Szmoto. Ja nie obiecuję dziennych filmików, bo jest po prostu lato i wczoraj sobie byłem na basenie i dzisiaj po prostu mam więcej troszkę czasu. Nie chciało mi się po prostu iść dzisiaj. Minimalnie podskoczyć i dostać szmatę, okej. No i fajno. Dobra, ty, ty mnie tak, to ja cię tak. Będziemy tutaj za bardzo się... No i okej. Bałem się, że stracę coś życia. Fajnie by było jednak nie stracić nic życia. Kolejny nasz gold, kochany. Jestem w ogóle ciekaw, jak się na przykład zakończy ta gra jakim bossem, czy coś w tym rodzaju. Chociaż do końca gry mi naprawdę daleko. Hajs, tylko sto dziesięć golda. Szkoda, szkoda. Naprawdę szkoda. No i coś tam mamy. Tu może być niebez... Nie, dobra, wydawało mi się. Jak się tam dostać? Może tutaj być jakieś przejście, nie wiem, czy coś w tym rodzaju. No jestem ciekaw. O! Proszę państwa. No to było ładne z mojej strony. Fajnie, że pomyślałem o tym. Nie no, one są... Nie, za dużo na nich stracę, nie opłaca mi się. Tutaj sobie pójdę na coś innego po prostu i... No jest zablokowane. Ciekawe dlaczego. O, skacz tam. Dlaczego tam jest zablokowane? Coś tu jest... Aha, to skrzynia. W sensie... Okej. Nie miałem pojęcia, o co chodzi dokładnie. Okej, to już na prawo byliśmy, ale nie byliśmy u góry, to ładnie. Sobie w tym momencie tam pójdziemy. No i okej. Żeby nie stracić, stracić za dużo zdrowia. Stolik sobie jeszcze zniszczymy i byłem pewien, że to w sumie na mnie wpadnie. A to by była straszna głupota z mojej strony. O kurczę, sporo życia tu straciłem. No w sumie sporo, no ale na pewno nie aż tak dużo. Sporo, ale nie aż tak dużo. A, ty szmato. Byłem pewien, że nic mi nie zrobisz, ale widzę, że to się wszystko potoczyło inaczej. No i kochany nasz gold, tak jak już mówiliśmy. Kolejny dziennik.
Piąty. Nie obchodzi mnie kompletnie ten dziennik, więc chętnie bym go zniszczył, gdybym tylko mógł. Fajnie jakby się dostawał golda na przykład za zniszczenie takich dzienników. No. Okej, myślałem, że ten taki lepszy jest, który strzela. Tak pełno pocisków ma. Nienawidzę go po prostu. A te są bardzo łatwe, więc... Bardzo łatwe i prawie bym wszedł w pocisk. Okej. No i ładnie, ładnie. W sumie sporo już trwa ta moja gra tym. Fajna postać po prostu i długo mogę nią ugrać. No nie uważam, żeby to było zbyt łatwe. Szczególnie jeszcze z tym. Chyba że... O kurczę. Głupio wszedłem. Ale chociaż zabiłem. Boże, jak ja się przestraszyłem. O kurde. Chyba padnę w sumie na tym obrazie. Bo go nie odrzucam. Byłem pewien, że padnę. Nie no dobra, idę stąd naprawdę, bo sporo tutaj życia tracę. A mogę jeszcze przeżyć trochę. Co tu jest? Jakiś pytajniczek. Aha, pytajniczek w sensie, że ten dzienniczek, pytajniczek, je. Yeah. Nic ciekawego, nic ciekawego. To nie Donbas, to nie Donbas. Tu na dole nie byłem. O kurczę. No to było groźne. I... Ach, i sporo tutaj w sumie życia straciłem. Fajno. O, ładnie. Fajnie, fajnie. A kurczę, coś mnie ręka swędzi. Dobra, bierzemy sobie golda jeszcze. Żyrandol zniszczymy i... I lecimy dalej. Take no damage. Znowu taki troll. Jestem ciekaw, jak mam to zrobić. No nie, nie mam pojęcia. Zginę po prostu, gdy tam pójdę. A nie chciałbym. Więc po prostu się wrócę. O kurde.
Tu jeszcze nie byłem, okej. Co to jest? Losowy teleport. Okej, mogłem iść w sumie w prawo zamiast... Okej, to wracamy tam, gdzie byliśmy. Ten losowy teleport to w sumie była trochę głupota, bo mógł nas teleportnąć do takiego pomieszczenia, w którym po prostu nie miałbym szans. A to by nie było za fajne. Na tabie mapkę sobie zobaczymy. Gdzie był losowy teleport? Losowy teleport był tam, okej. To źle idę po prostu. Biegnę, biegnę. O! A! Hajs się musi zgadzać. Tu już byłem na dole. To jest nasz losowy teleport, ale nie będziemy się nigdzie teleportowali. Dobra. Już jeden żyrandol możemy sobie odpuścić. Byłem pewien, że to jakiś lepszy, bo tak wydawał mi się troszkę większy, nie wiem czemu. No i ładnie. Sporo golda w sumie z niego wylatuje. Kolejne obiekty niszczymy. Trzeba pamiętać właśnie, żeby wszystkie tutaj rzeczy próbować niszczyć, bo sporo naprawdę za to golda jest. Opłaca się. Dobra, żeby załatwić Dumbasa, musimy to zrobić jakoś... O! Dobra, jest. O kurczę, było blisko. No i ładnie. Charge. No i kurczę, straciliśmy sporo życia w sumie. Przez tego naszego charge'a. Ale już mamy ponad tysiąc golda, to w sumie możemy śmiało już zakończyć tą próbę. Jednak postaramy się coś tu jeszcze ugrać. Dobra. No i lecimy sobie dalej. Dużo hajsu już mamy naprawdę. Będziemy mogli sobie kupić dużo, dużo fajnych rzeczy. Chociaż w sumie nie dużo. No ale whatever. O kurczę, ale się dałem. Boję się teraz w sumie, bo jeden strzał jest po mnie. O kurczę, no i tak się zakończyła niestety nasza przygoda. Tak, tak więc Lady Henrietta has been slain by Guardbox. A naprawdę sporo przeciwników ze sobą zabraliśmy, także jestem spełniony. Jeśli mogę tak to powiedzieć. Także cóż, ja wam chyba już dziękuję za oglądanie. Myślę, że z odcinki z Rogue Legacy będą po około dwadzieścia minut, żeby po prostu gra wam się szybko nie znudziła, a jest naprawdę fajna. Także cóż, ja wam dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków, a także łapkowanie i tak dalej. Także siemanko, yo, peace, elo.